I witajcie, witajcie kochani. Dzisiaj dotarłem na Gubałówkę, bo piękna pogoda. I chcę wam coś nagrać, jakie widoczki z ośnieżonego Zakopanego, z zimowego Zakopanego. Troszeczkę ludzi się pokazało, bo przepiękne widoki dzisiaj, powiem wam tylko tyle. No niesamowite to jest, jakie widoki dzisiaj mamy. Patrzcie się. Przepięknie widać Zakopane. Naśnieżyli też tutaj na wyciągu muldy dla snowboardzistów, bo ten wyciąg to taki specjalny jest dla snowboardzistów. Tutaj można poszaleć na snowboardzie, hopki są i tak dalej, no nie? Takie muldy, skoki i, i nawet taką dmuchaną poduszkę mają, że w zimie, że można skoczyć i wylądować na poduszce, no nie? Także powiem wam, że fajny, fajny klimacik i fajne miejsce na snowboardy, jakby ktoś chciał, jak ktoś lubi na snowboardzie. Ja kiedyś jeździłem. Snowboard to była moja taka pasja, ale to dawno, dopóki nie miałem takiego konkretnego wypadku, że w lesie pojechałem na dziko przez las, no i miałem spotkanie z drzewem. I później się człowiek już e, uspokoił, tak powiem. Ale fajnie powspominać, no nie? Fajnie powspominać. Szkoda, że wtedy się nie nagrywało. Jak wiecie, tutaj kilka razy już nagrywałem, ale w takim śniegu na pewno nie. Zaczyna wszystko topnieć od, od słońca.
Tu jakieś remonty jeszcze robią. A ja wam chcę nagrać kilka ładnych widoczków dzisiaj, żebyście se poczuli się jak, jakbyście byli tutaj.
A wiesz, czemu on trupiem? Co ty? Wiesz, czemu on trupiem?
Nie, no tak это круто. Я очень хочу туда. Я очень хочу туда.
Popatrzmy chwilę na Giewont. Ładnie dziś wygląda, taki słoneczny, zimowy klimat. Powiem wam, że super. Właśnie kolejka przyjechała. Taką krótką relację myślę nagram dzisiaj dla was, bo przepiękna pogoda. Jestem tutaj na tej Gubałówce, także trzeba to wykorzystać. Podzielić się z wami tymi widokami.
Should we go back down and see the other side?
Wszędzie hołdy śniegu.
Chodź, chodź tutaj.
Fajny klimacik, powiem wam, także jak ktoś może, niech se przyjedzie, zanim jest śnieg. Teraz nie ma dużo turystów, ceny są dobre, noclegi są w miarę tanie. Nie jest to co w sezonie. Możecie skorzystać.
Itt is itt van, nem, nem kell felejtenem.
Ja? Jó, köszönjük. Mi már elindultam.
Taki klimat dzisiaj na Gubałówce, słuchajcie kochani. Ja już będę kończył. Napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście przyjechać w takim okresie, kiedy jest śnieg, czy lubicie śnieg, czy lubicie taką Gubałówkę ośnieżoną. Miejmy nadzieję, że to się jeszcze utrzyma do świąt, chociaż w dzień ma być na plusie, ale w nocy na minusie. Także jeżeli ten śnieg przymarznie, tak jak dzisiaj było minus pięć, minus sześć rano, to miejmy nadzieję, że on zostanie. Także dziękuję Wam, żeście oglądali. Dajcie łapę w górę. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje, to zachęcam do subskrypcji. Staram się aktualnie filmiki wrzucać na bieżąco, jaka sytuacja na Podhalu w Zakopanem. A dzisiaj mamy piękną pogodę. Jutro też ma być pięknie. Także zapraszamy Was serdecznie do Zakopanego. I na Gubałówkę, jak ktoś może. Dobra, kończę kochani, bo jeszcze muszę coś pokietem ponagrywać i do następnego vloga. Hejka.